No i taka mała niespodzianka. Trafił do mnie trzeci siłownik. Ja to nazywam elektryczny, ktoś nazywał liniowy. Tutaj jest linak. Może i o to też tak się nazywać. Widać, że jest w takim trochę lepszym jakby stanie od poprzedników. Przynajmniej zewnętrznym śruby nie mają nawozów. Tu też ładnie wygląda. Przewody. Przewód ładny, nieuszkodzony. Co to jest tutaj za przewód, jak jest napisane? L I G, L I Y Y pięć razy zero pięć. L Y, L, L I Y Y pięć razy zero pięć. Oznaczenie przewodu. Ładny ten przewodzik jest. Zobaczymy kolorystykę. No, kolorystyka taka jak i w tamtym. W tamtych. Znana mi kolorystyka. Ładny jest, ładny. Ciekawe, co mu będzie dom-, nie domagało. Ostatnio właśnie brakowało mi tego. Brakowało mi dokładnej nazwy. A tutaj mamy tabliczkę znamionową tego siłownika. Wszystkie oznaczenia są. Jest z którego jest roku. No jest wszystko to, co byśmy chcieli wiedzieć na temat tego siłownika. Jakby ktoś chciał kiedyś taki kupić, to przynajmniej wiemy, co tutaj mamy. Typ L A myślnik cztery zero myślnik zero osiem pięć D E. Tu jest chyba klasa, klasa szczelności I P sześćdziesiąt dziewięć K. Produkt jest duński. Tu jest jeszcze tak, data produkcji dwa tysiące dwunasty rok, dwudziestego trzeciego kwietnia.
Nie wiem, co to znaczy. Max load push pull. Aha, to jest maksymalna może siła dwieście newtonów. Pewnie o to chodzi. Zasilanie dwanaście woltów dwa i pół ampera. I tu nie wiem, co znaczy ten cykl sześćdziesiąt procent maksymalnie. Firma to jest chyba Linak. Ale teraz wiem, jak on się dokładnie nazywa. Ciekawe, co w nim będzie nie tak. Jestem, powiem, zaciekawiony. <clears throat> Ja zanim go rozbiorę, to zrobię małą próbę. Próba będzie polegała na tym, że ja mogę go sprawdzić na stole, jak on tutaj się będzie zachowywał. Podam mu tutaj pod biały i brązowy napięcie. On powinien się... Polaryzacja jest bez znaczenia, bo to będzie od tego zależało, w którą stronę się będzie chciał prze-, przemieścić. Ale zobaczymy. cztery wolty na początek. Pobór zero, nic się nie dzieje. Zmiana polaryzacji. Też się nic nie dzieje. No to skoro nie ma poboru prądu, no to może być na przykład przewód rozdarty. Nie wiadomo, co się stało. No albo jest wszystko zgnite w środku. No dobra, zobaczymy. Muszę znaleźć jakiś torks się wybył. Kurczę. Nie mam torksa. No dobra. Trzeba iść po torksa. Skoro śrubki są w ładnym stanie, nie są zanieczyszczone, to może pokuszę się odkręcić to tutaj trochę wkrętarką. Będzie może szybciej.
Nie wiem, czy to nie jest za głęboko. No coś tutaj. Ta jedna. Jakiś mniejszy torks? Co to jest? Coś tam się nie chce. No coś się tam odzywa. Ale w ostatniej chwili się znalazł Torx dwadzieścia na, o, na śrubokręcie. No, tu na tej, jednej, na tej jednej był nawóz. Tasiemeczko wedel. No co? Właśnie, jak to jest mocno sklejone, że tak powiem. Nie jest wcale mocno sklejone. No to praktycznie bym nawet chyba rozerwał tak. No jasne. Już znowu czuję zapach roz... nawozów ze środka. Ale która strona to z góra, gdzie dół? Dobra, to tak będzie szło. Już czuję kwas. I to jest... Na pewno jeszcze nikt tego nie rozbierał. Kurczę, co tam się dzieje? Nie wiem, to ma być jakiś pochłaniacz wilgoci, czy co to jest? Ojej, jak to śmierdzi. Hmm. Już widać, co się dzieje. Powtórka z rozrywki. Takie szybkie oględziny śruby. Śruba jest w bardzo dobrym stanie. Ktoś się tam pytał, dlaczego ja tych uszczelniaczy nie wymieniałem. Trybik ładny, czyściutki. Dobra, to jest tu. Łożysko super. No bo ten uszczelniacz po prostu... No nie można było go tam wymienić, ale... Co to jest w ogóle za rozmiar? Czy tu jest jakieś oznaczenie? No wątpię, żeby tym, tym uszczelniaczem tutaj ta wilgoć wchodziła. Na pewno ten ona nie wchodzi. Przejdę się tutaj po sąsiedzku do sklepu, może coś będą mieli z takich uszczelniaczy.
On tu naprawdę bardzo ładnie chodzi. Ale tu jest bardzo ładna śruba. Powiem, że nie jest w ogóle zardzewiała. To się chwali. To jest jedyny... O. Tak nawet można było to rozkręcić. Nawet nie wiedziałem. Czyli jakby ktoś tak kręcił tym, to w końcu by to wyjął. Nawet jakby... A, to to chyba do końca nie powinno być dokręcone, żeby można było sobie to ustawić. Tak mi się wydaje. Tak mi się coś wydaje, że to mogłoby tak zostać. Dobra. To, to, to. Nie, no tą obudowę to ja muszę do mycia dać razem z tą gąbką. Chociaż nie wiem, po co to w ogóle tu jest ten kulfon. Aha, i ktoś mi tam powiedział, że tutaj właśnie. Proszę zobaczyć, to jest taki jak uszczelka. Bardzo ładny taki silikon tu był. Elastyczny, rozciąga się jak guma. Piękny taki. Ciekawe, czy ten ktoś to tam polecił, czy to faktycznie taki będzie. Dobrze, to jest do mycia. Co tu się dzieje? Ojejku. Mikrowłączniki się trzymają. Nie zgniły, oporniki nie zgniły, ale już widać tak, warystor ma zgnitą nogę. O, już no, odgnita. Potencjometr jest ładny, nasmarowany. Piękny jest. Ale tu już widać różne historie na płytce. Wygnita płytka jest. Prawie jak w tym pierwszym, co robiłem. Z zewnątrz wyglądał bardzo ładnie, ale w środku jest tragedia. O, z silnika, nie wiem co tutaj, czemu to w ogóle podpadało wszystko. Tu chyba w ogóle zgnił ten cały. A, konektor zgnił. Silnik. No, chodzi ładnie. Ciężko, ale się go da rozruszać. Ale ten silnik o dziwo tu z tyłu nie jest zgnity. Tylko tak zgnił na środku. No to od razu próba. Czy chodzi silnik? Chyba tego silnika jakby chodził, nie trzeba będzie rozbierać.
Coś go kurczę szarpie. Jest zabrudzony komutator. Nierówno pracuje. No, zobaczymy na mniejszym albo na większym napięciu, to jest cztery wolty. Kurczę, dużo prądu bierze, aż osiemdziesiąt miliamperów. Ciężko mu jest się kręcić. O, od razu spadł prąd. jedenaście woltów zero przecinek siedem miliampera. Gdzieś tam się rozruszał on. Zaczął się chyba pięknie kręcić. On tylko z zewnątrz jest paskudny, ale w środku jest zdrowiutki. Ja to czuję po nim. Jak tu nie jest zgnity tam dalej, to jest bardzo ładnie. Tam to było wszystko tutaj zgnite w tamtych. A tutaj tylko z zewnątrz jest po prostu taki kiepski. Zobaczymy, jak on się kręci na napięciu jeden przecinek dwa wolta. To jest jeden przecinek cztery wolta, dwieście sześćdziesiąt miliamperów i się ładnie obraca. Chociaż on gdzieś tam ma jakiś w komutatorze jakiś brud. Go się nie zatrzyma, ale on tak nierówno, nie ma takiej płynnej pracy. Na takim, no się obraca na tym napięciu jeden przecinek dwa wolta. On będzie chodził, ale czuć taki stuk. Kurczę, trochę za dużo mu dałem, dwadzieścia woltów. Nie wiem, do jakiego napięcia on jest dostosowany, ale żeby go nie spalić też. Półtora ampera było. No przy tym napięciu bardzo ładnie chodzi. Może on się dotrze. A może trzeba go też otworzyć. Chociaż wolałbym nie otwierać, jak nie trzeba. Ale kwas. Smród taki jest, jakbym gdzieś się w akumulatorach, jakbym w akumulatorze siedział.
No i dobra. To tyle, jeśli chodzi o silniczek. Trzeba go wyczyścić ładnie. Tu ten warystor. Diody nie są zardzewiałe. Opornik ten można wymienić, trochę podkorodował. No i tu na płytce będą pewnie jakieś historie jeszcze. Pokażę z bliska może. O tak to wygląda z bliska. Tu coś jest pod, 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 podtrawione, ale to jest tylko potencjometr. To to nie ma wpływu na pracę silnika, ale na wpływ całej automatyki jak najbardziej. O. I tu mamy to, co się nie stało w tamtych nigdzie. Zżarło nogę od potencjometru. Miejmy nadzieję, że to się da tą nogę uratować. Nie ma po prostu w ogóle tego wyprowadzenia. Gdzieś tu jakaś elektroliza nastąpiła i znikła nóżka. Co tu jest? Tu jest oporniczek. Dobra, tu ten warystor zjadło. No tutaj też to zjadło, widać. Trzeba to umyć na początek. Zanim zacznę cokolwiek lutować, ja to po prostu umyję. Umyję zwykłą wodą. Tutaj się nic wiele nie stanie i wysuszę. Bo tu jest taki, takie są kwasy, że coś strasznego. W ogóle szkoda tego lutować, bo mógł się może jej można czymś zatruć dosłownie. Bardzo silny, kwaśny tutaj jest taki zapach się unosi od tego. No to widać, co tu się zresztą dzieje. Zjadło to wyprowadzenie od konektora, całkiem zjadło. No, troszeczkę inna historia niż w tamtym, choć, choć to jest tak skorodowane, jakby to naprawdę ktoś gdzieś z toni morskiej wyjął, ze słonej wody. No ale to sole właśnie są w nawozach i tak to działa. Tak działa właśnie nawóz na, na te, na te rzeczy. Po prostu producent się nie popisał i nie zrobił tego szczelnie. No mógłby to wszystko zalać jakąś może żywicą na amen. Nigdy by tu nikt nic nie naprawił. No nie wiem. Ja to będę się starał naprawić ten siłowniczek. Tu wyczyści się wszystko ładnie.
Posprawdza się przejścia. Tu jeszcze jakieś jest podtrawienie niezłe. Nie, tu jest tylko takie coś. No szkoda, że tutaj te wyprowadzenie w potencjometrze, bo jak ten potencjometr byłby uszkodzony, no to byłby problem. I to podejrzewam spory problem. No nie znam taki, to jest potencjometr, nie jest stosowany w sprzęcie yy, powszechnego użytku raczej. Tu też jakiś wypływa. No to tyle z tej wstępnej diagnozy. Wiemy, na czym stoimy i czym się trzeba zająć. Warystor, potencjometr i silnik poskładać, pomyć, pouszczelniać i powinno chodzić. Silniczek z zewnątrz tutaj widać, wyczyściłem na szczotce drucianej, ale niestety w środku było tyle różnych, jak widać tutaj, substancji żrących, że tutaj to jest jeszcze niegroźne. To jest niegroźne, <clears throat> ale niestety zjadło tutaj takie, nie wiem, czy to z mosiądzu, czy z czego, mocowanie szczotki, szczotkotrzymacz jednym słowem został przeżarty. To jest wewnętrzna strona tego talerzyka zamykającego. O, tutaj pokażę może przy większym powiększeniu, jak to wygląda. Szczotka jest co prawda cała, ale niestety nie ma się czego trzymać, nie ma prowadzenia. Ale to jeszcze nie jest koniec problemów z tym silnikiem, bo jak się okazuje, wirnik co prawda nie jest skorodowany, ale jest przegrzany. Są spalone uzwojenia. Nie wiem, czy to będzie widać. O, teraz widać je ładnie, że są tutaj przytopione, przegrzane. Dlatego ten silniczek miał duży pobór prądu i nierówno pracował, gdyż jest po prostu spalone, są przegrzane uzwojenia wirnika, co dyskwalifikuje całkowicie silniczek z użytkowania. Raz, że jest przegrzany, spalony, a dwa, że szczotkotrzymacz jest przeżarty. Bo on był zablokowany, ten silniczek, nie ma, nie miał siły się obracać. Gdzieś tam ten siłownik próbował go uruchomić i nie dał rady.
I niestety jest to jednym słowem silnik do wymiany. Widać, jak tutaj to wygląda. Jakby ten silnik miał pochodzenie gdzieś z morza, wydobyty by był. No ale tak działają właśnie sole zawarte w nawozach, że tak żrą. Tutaj właśnie jedyne, jedyne oznaczenie tego silniczka to tutaj jest napis, jak widać, Johnson. Nie wiem, jaki to jest silnik, jaki to jest model tego silniczka. Trudno cokolwiek więcej o nim powiedzieć. Mógłbym co najwyżej podać jego wymiary. Co my tutaj mamy? To jest jego wysokość. To jest pięćdziesiąt siedem milimetrów. Średnica powiedzmy trzydzieści sześć, trzydzieści pięć i pół. No tak powiedzmy trzydzieści sześć, on tu jest trochę po-, pożarty. trzydzieści sześć. Tu jest ważne te, te tutaj, yy, osadzenie, gdyż tutaj przychodzi o-ring i on jest mocowany dokładnie tutaj na tych o-ringach. Tu i z tyłu tutaj jest to samo. W tym miejscu przychodzi o-ring. Można jeszcze zmierzyć, jaka jest średnica ośki. Ile tutaj mamy? To jest trzy przecinek dwa milimetra. To jest średnica. No i długość, długość osi w wirniku osiemdziesiąt powiedzmy pięć. Taki to jest silniczek. <clears throat> Jeśli chodzi o wy-, wymiar zewnętrzny, parametrów jego nie, nie znam, choć na siłowniku jest podane, że to jest dwanaście woltów. No. Czyli to dotyczy pewnie, to jest maksymalne napięcie, jakie może przyjść na silniczek, dwanaście woltów. Czyli silniczek pewnie jest dwunastowoltowy.
Linak. No w środku go co prawda umyłem, no ale <clears throat> nie ma co, co złożyć, bo nie ma silnika. Płytkę tutaj też ją umyłem, wysuszyłem. Widać, jakie tu są braki przy potencjometrze noga. Tutaj ten K pięćdziesiąt warystor. Tam oporniczek trochę podrdzewiał. No te, te włączniki pewnie są dobre. Mikrowłączniki, bo to wyjdzie już później przy sprawdzaniu ewentualnie, no ale niestety trzeba mieć trzeba mieć silnik, żeby coś tu składać. Nie ma tragedii z tą płytką. Bywało gorzej. Tu jest żarte jedno pole lutownicze. Co prawda tylko cyna, ale to by wyskrobał, wyczyścił, przelutował, by było dobrze. Jak na razie trzeba, trzeba szukać silniczka. Jeśli się znajdzie silniczek, można coś dalej dłubać. Jeśli się nie znajdzie, niestety pójdzie na straty sprzęt. Choć jest w bardzo ładnym stanie przewód. Przewód jest naprawdę, w stosunku tam był jeden przerwany, tutaj bardzo ładny jest ten przewód. Wtyczka, wszystko jest przepiękne. No to tyle. Szukamy silnika. Tam ktoś podpowiadał, że wie, że gdzieś te, gdzie takie są. Może coś powie więcej. Ja na razie takich silników znaleźć nie mogłem. No nie znam typu, nie znam oznaczenia. Może ktoś może ma taki w ogóle silniczek. To bym chętnie go, go przyjął. Tutaj do, do skończenia naprawy tego drugiego, w sumie trzeciego siłownika. To siłownik linowy, liniowy jest, jak niektórzy mówią, elektryczny, liniowy, no taki, taki, a zamienna nazwa. Różną można spotkać gdzieś tam w ofertach sprzedaży.